Nadszedł czas założenia nowej pryzmy kompostowej. Zeszłoroczny kompost został już wybrany i zasilił grządki w warzywniku. Kompostownik u mnie wygląda tak. Ta konstrukcja ma już kilka lat, ale za rok trzeba ją będzie wymienić, bo zaczyna się powoli rozchodzić. Materiał do kompostowania zbierałem od lata do teraz. Są tu resztki roślin, liście, wytłoczki z jaj, skorupki, odrobina świeżego obornika gołębiego i trochę popiołu drzewnego. Zaczynam od wrzucenia kawałków wytłoczek, one przyciągną dżdżownice. Potem warstwami dodaję pędy, liście i inne resztki. Gdyby materia była sucha, warto po każdej warstwie polać wodą. U mnie nie trzeba, bo ostatnio mocno padało. Na koniec dorzucę trochę już częściowo przerobionej trawy, w której dżdżownice pięknie pracują. I tak wygląda nowa pryzma kompostowa, gotowa na kolejne miesiące. Przez jesień i zimę trafią tu jeszcze liście i odpadki kuchenne, a za rok całość wróci do ogrodu w postaci żyznej, próchnicznej ziemi.